Siemaneczko kochani, słuchajcie, ja już jestem taka podekscytowana, jesteśmy coraz bliżej świąt, ta atmosfera, te ozdoby w domu, to naprawdę naprowadza już mnie na taki fantastyczny klimat. Napiszcie mi, czy u Was choinka już jest ubrana, czy macie jakieś ozdoby. Jeżeli chcecie, możecie mi wysyłać na Instagram zdjęcia Waszych ozdób domowych, które ja chętnie pokażę dalej na Instagramie. Słuchajcie, dzisiaj ostatni odcinek naszej ostatniej historii opowieści wigilijnej. Napiszcie mi, czy widzieliście tą opowieść, bo mówiłam Wam ostatnio, żebyście obejrzeli film. Napiszcie, czy oglądaliście, czy Wam się podoba. Dla mnie jest fantastyczna. Dla mnie to jest coś takiego jak Kevin sam w domu. Oglądam to co roku na święta. I słuchajcie, nie przedłużając, dawajcie, oglądamy to. No dobra, zrobiłem już śniadanie. Pewnie i tak zaraz będzie jakiś problem. No dobra, ciekawe, o której mnie dzisiaj wypuści. Tak bym chciał wrócić do domu. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy coś się stało? Nie, nie. Przyniosłem śniadanie, ale nie wiem, czy będzie dobre. Proszę. Wiesz co? Tak, słucham. Mam propozycję, zjedzmy je razem. Słucham? Zjedzmy razem to śniadanie. Pachnie idealnie, więc ty też musisz się posilić. No oczywiście mógłbym się posilić, ale razem? Przy jednym stole? Tak, jest Wigilia, proszę. No dobrze, chodźmy. No dobrze, dziękuję, to bardzo miłe. Wypijmy i zjedzmy sobie razem. Powiedz mi, jakie masz plany na dzisiaj? No, ogólnie wigilijne. Chciałbym wrócić do domu i spędzić święta z żoną. Dobrze, więc jedzmy śniadanie i leć. Naprawdę? Tak. To nie jest jakiś dziwny żart? Nie. O rany, dziękuję. Nawet nie wie pan, ile to dla mnie znaczy. Wiem, domyślam się. Jak tam twoja żona? No właśnie, jest chora i dlatego chciałem wyjść wcześniej i jej pomóc. Oczywiście, rozumiem to. O rany, nie wierzę. Więc zjadaj szybko ze mną śniadanie i uciekaj. Naprawdę nie będzie problemu? Żadnego. Rozumiem, że moja pensja za dzisiaj zostanie potrącona? Nie, nie będzie potrącona. Dziękuję. Przepyszne śniadanie, dziękuję. Kawa też robi ogromne wrażenie. Dziękuję bardzo. Zatem pozmywam i uciekam. Nawet nie zmywaj, uciekaj już. Naprawdę? Tak, tak, zamówiłem tutaj dzisiaj panią do pomocy, która posprząta. Przygotuje mi Wigilię. Naprawdę? Tak, tak, uciekaj. No dobrze, dziękuję. To wesołych świąt. Poczekaj, mam coś dla ciebie. Dla mnie? Tak, poczekaj chwilę.
Zaraz, gdzie ta walizka? Damy mu premię świąteczną. Ciągle mi pomaga. Proszę, przygotowałem prezent dla ciebie. Ale co to? Powiedzmy, że taka premia świąteczna. Premia? Ale nigdy nie dostałem od pana żadnej premii. No to dzisiaj jest ten dzień. Naprawdę? Tak. Później przekażę ci dalsze szczegóły. Ale jak to później? Mówił pan, że mogę iść do domu. Tak, tak, leć. Dziękuję bardzo. Czy to naprawdę dla mnie? Tak. Dziękuję. Nie wiem, co powiedzieć. Bardzo dziękuję. Będę mógł wykupić szpital dla mojej żony. Właśnie o to chodzi. Wesołych. Dziękuję. Wesołych. To był naprawdę dziwny, ale dobry gest. Dobra, teraz lecimy z dalszymi prezentami. Muszę się przygotować. Ach, ale tu zimno, ale muszę pracować. Dzień dobry, poproszę ogórki. Proszę, proszę. Ojej, jaka pyszna marchewka, też wezmę. Może kupię cały worek. Naprawdę? Tak, dziękuję bardzo, dziękuję. Nie będę musiała już stać na tym zimnie. Dzień dobry. Dzień dobry, a co pan tutaj robi? Ech, widzę, że też jesteś na wózku, tak jak ja. Niestety, trafiłam na wózek po tym wypadku. Przepraszam, nie wiedziałem o tym. Trafiłam prawie na bruk. Jest takie straszne. To wszystko przez pana. Tak, wiem, przepraszam. Byłem bardzo złym człowiekiem, ale chcę to wszystko odkupić. Chcę odkupić swoje winy. Jak pan chce teraz to uczynić? Pomogę ci. Słucham? Pomogę ci. Muszę to zrobić. Muszę oczyścić swoje sumienie chociaż trochę. Myślę o tym każdego dnia. Naprawdę? Tak. Słuchaj, mam dla ciebie propozycję. Propozycję dla mnie? Tak. Jak wiesz, mam kamerdynera. No tak, wcześniej ja nim byłam. Tak, słuchaj. Ten kamerdyner już jest w podeszłym wieku, ma chorą żonę, więc chciałbym trochę go odciążyć. Zrobimy tak. On będzie też do mnie przychodził. Na krótszy czas, nie codziennie, ale ty też możesz do mnie przyjeżdżać. Możesz mi poczytać, możemy spędzić trochę czasu razem, porozmawiać. Potrzebuję takiej osoby do rozmowy. No, oczywiście, nie ma problemu. I jeszcze mam coś dla ciebie. Tak? Kupiłem ci warzywniak. Że co? Mój własny? Tak. O rany, to jak ja pogodzę teraz? O Jezu, dziękuję, ale jak ja pogodzę teraz przychodzenie do pana i pracę tam? Tam już kogoś zatrudniłem. O, naprawdę? Tak, oczywiście. To jest niedaleko twojego domu. Będziesz mogła do mnie przychodzić, a resztę czasu, jeżeli będziesz chciała, będziesz mogła spędzać w warzywniaku, aczkolwiek masz już tam pracownika. O rany, dziękuję bardzo. Czy to naprawdę pan? Co się stało?
Przemyślałem trochę ostatnio. Ktoś mi w tym pomógł i wiem, jak źle traktowałem ludzi. Przepraszam. Zatem wesołych świąt. Po świętach widzimy się u mnie w domu, porozmawiamy o szczegółach. Dziękuję bardzo, dziękuję. Jak ja mogę się tutaj zrewanżować? Już się zrewanżowałaś. Dziękuję bardzo. Wesołych świąt, wesołych. Kochanie. Wrócił. O rany, co tak wcześnie? Nie mów, że ci wyrzucił. <laughs> Nie, zobacz, co dostałem od niego. <gasps> Pieniądze? Tak. Nie wiem, co mu się stało. Dał mi premię. Powiedział, że to jest premia i że nie muszę już do niego przychodzić każdego dnia. O rany, to pewnie obniży ci też pensję. Nie wiem. Powiedział dziwną rzecz, że jeszcze dzisiaj się spotkamy i obgadamy szczegóły. Myślisz, że on tutaj przyjdzie? Albo pewnie zadzwoni do ciebie. Myślę, że to był jakiś jego dziwny żart. Nie wiem, nie wiem, kochanie, ale zobacz, za tą premię wykupię ci szpital. O rany, żebyś tylko mógł normalnie tam jeszcze cały czas pracować. Mam nadzieję, że tak będzie. Schowajmy te pieniądze. Nie są nam teraz potrzebne. Grunt, że jesteśmy tutaj razem. Dokładnie. Proszę, pozamiataj jeszcze troszkę. Oczywiście, oczywiście. Przygotuję coś dobrego. O rany, nie kupiłam nic. No tak, przecież cały czas leżałam w łóżku i chorowałam. Co mam teraz zrobić? Co tam, kochanie? Nie kupiłam nic na święta. O rany. Dobra, dobra, słuchaj, nie ma problemu. Teraz wezmę te pieniądze, które mi dał i coś kupię. Dobrze, cudownie. Ho, ho, ho. Pany, kto to? <gasps> Co pan tutaj robi? Dzień dobry. Dzień dobry, ho, ho, ho. No jak to co? Jestem dzisiaj świętym Mikołajem. Wiem, że nie wyglądam, ale mam coś dla was. Przynoszę wam piękne światło i saksofon. Wiem, że zawsze chciałeś grać. Tak, uwielbiałem to, ale jestem w szoku. Mam też pyszny zestaw na kolację i wiem, że pani lubi ogrodnictwo, więc pełno nasion ziemi będzie mogła pani sadzić piękne kwiaty, jak tylko pani wyzdrowieje. Jak się pani czuje? O rany, ale nas pan zaskoczył. Dziękujemy bardzo. Zaskoczył? Nie ma problemu. Dzisiaj przepraszam. Chodźmy do kuchni, porozmawiamy, a mój lokaj zajmie się tym pokojem, żeby wyglądał bardziej świątecznie. Co? Chodźmy do kuchni, uwierzcie mi. Chodźmy porozmawiać. Może nie mamy zbyt wielu rzeczy, bo mamy iść dopiero do sklepu, ale może poczęstuje się pan kawą. Oczywiście. Jaka pyszna. Dziękuję. Bardzo miłe. Może zostanie pan z nami na Wigilii? Nie, nie, dziękuję, mam swoją rodzinę. Naprawdę? Pojedzie pan do swojej siostrzenicy? Oczywiście, że tak. Przecież są moją rodziną. No tak, ale nigdy pan tego nie robił. Wiem, i to było złe, ale jedna noc zmieniła wszystko w moim życiu. Słuchajcie, spieszę się. Zostańcie tutaj. W pokoju macie trochę niespodzianek. Że co?
Sami zobaczcie, wiem, że kochacie święta. <gasps> O matko! Tyle jedzenia, jaki piękny klimat. Dziękujemy, dziękujemy, ta zmiana pana jest cudowna. Tak wiem, sam się z nią lepiej czuję. Słuchajcie, mam jeszcze jedno dla was. Mam jeszcze jedną niespodziankę. Nie będziesz musiał już do mnie przychodzić każdego dnia. Chcę, żebyś większość czasu spędzał ze swoją żoną. Ta premia, którą wam dałem, będzie wpływała co jakiś czas na wasze konto, po to, żeby pani miała bardzo dobrą opiekę lekarską. A ty przychodź do mnie już tylko 2 razy w tygodniu. Wystarczy mi tyle. Nie chcę, żebyś też stracił ze mną zupełny kontakt, dlatego chcę cię trochę przytrzymać u mnie. No i przychodź proszę 2 razy w tygodniu. Na resztę dni już sobie kogoś znalazłem. Naprawdę? Tak. Kobietę, która była przed tobą, która też bardzo potrzebuje pomocy. W ten sposób pomogę jej pomóc. Dziękujemy, ale czy to obniży moją pensję? Nie. Pensja zostanie ta sama, a nawet podwojona plus jeszcze premia. Na to, żeby twoja żona mogła dojść do siebie. Dziękujemy, dziękujemy. Proszę bardzo. Trzymajcie się i wesołych świąt. Dziękujemy raz jeszcze. Do widzenia, wesołych. Dzięki, postarałeś się. No dobrze, kochani, zasiadajmy. Tak, dokładnie. Kochanie, może zadzwonisz po wujka? Chciałabym, bo jest mi przykro. Przedwczoraj dzwoniłam, nie mówiłam ci nawet, ale nie odebrał ode mnie. Mamo, mamo, może pojedźmy do niego. Nie, kochanie. Jeżeli by chciał, to by oddzwonił. Jedzmy. Puk, puk. Chyba on. Wujek? Tak. Wujku, co ty? Zapraszamy. No oczywiście, że zapraszamy. A co wy myśleliście? Mikołaj? Tak. Jeden prezent od razu stawiamy pod choinką. Wujku, dzwoniłam do ciebie, ale nie odebrałeś. Przepraszam. To nie był mój czas. Ale dzisiaj jestem. Chcę z wami spędzić tą Wigilię. Mam dla was podarki. O rany. Proszę, kochana. Ale cudowne rzeczy, dziękuję. To nie wszystko. Proszę jeszcze deskę. O rany, dziękuję. Uwielbiam jeździć na desce, wujku. Skąd wiedziałeś? No, musiał mi ktoś pomóc, bo ja niestety nie znam się na takich rzeczach. Dla ciebie, kochana, też coś mam. Ojej, wujku, my dla ciebie nic nie mamy. Przestań. Ty mi dawałaś coś co roku. Ja niestety nie potrafiłem tego uszanować. Proszę. Co to takiego? <gasps> Pierścionek mojej mamy. Tak. Pamiętam, że twoja mama chciała ci go dać, więc myślę, że ten moment jest odpowiedni. Dziękuję, wujku. Bardzo dużo dla mnie znaczy. Wiem.
Dla ciebie mam gitarę, bo wiem, że lubisz grać. O rany, dziękuję bardzo. Przepraszam, że się nie odzywałem. Nie ma problemu, ja wiem, że ty dużo pracujesz. Ale na twojej gitarze pogra Mikołaj. Chodź ze mną na chwilę. Tak? Słyszałem o twoich problemach. Przepraszam, wujku. Wiem, że nie radzę sobie w życiu. Nie przepraszaj. Przywiozłem ci coś, co rozwiąże je szybko. Co? Większość mojego majątku mam tutaj. Jak to? Ja sobie zarobię, spokojnie. Jestem jeszcze młody i silny. <laughs> A ty weź te pieniądze i spłać szybko ten dom. Od razu po świętach to zrób, żebyś miał wolną głowę i żebyście mogli już normalnie żyć. Bo dziękuję. Przestań mi się tu mazać, idziemy do świątecznego stołu. Dziękuję, wujku. Siadajmy. Słuchajcie, i tak kończy się moja dzisiejsza opowieść wigilijna. Mam nadzieję, że ostatni odcinek bardzo Wam się spodobał, że spodobała Wam się ta seria. Proszę o subskrypcję, o komentarze i o kciuki w górę, oczywiście dzwoneczki, żebyście byli cały czas na bieżąco. Ja już wymyślam następną. Widzimy się niebawem. Pa, pa!